Hej, witam Was w kolejnym odcinku, gdzie pokażę efekt końcowy mieszkania na wynajem, które remontowaliśmy w pocie czoła. Jeżeli nie widzieliście poszczególnych etapów tego remontu, to Was zapraszam do tego, żeby sobie je obejrzeć tutaj. A my zaczynamy oprowadzanie. Jesteśmy w holu. Hol oczywiście nie jest duży i na dzień dobry mamy wymienione drzwi wejściowe, piękne grafitowe drzwi. Po prawej stronie pojawiła się wnęka, gdzie teraz jest szafa wnękowa. Bardzo przydatna sprawa. Wchodzimy do mieszkania, otwieramy, znaczy odwieszamy kurteczkę. O, pyk. Proszę, na dole miejsce na buciki. Widać, widać. Idziemy dalej. Jedne drzwi, drugie drzwi. Te są do łazienki, te są do sypialni. Zaraz Wam to pokażę, ale zanim to jest to okleina drewnopodobna, tak zwana 3D, która pod światło wygląda, jakby to był jakiś fornir, naturalne drewno. Naprawdę bardzo ładna i bardzo estetyczna. Tak, idziemy dalej. To mamy piękne lustro, w którym możemy się przejrzeć w całości. A tutaj kolejna wnęka. Nie zauważylibyście jej. W tej wnęce nic ciekawego nie ma, bo są po prostu rury i graty i odkurzacze i środki czystości, ale takie miejsce jest bardzo potrzebne w mieszkaniu, więc oto jest. I wydawałoby się, że to wszystko w tym niedużym holu, a tak naprawdę najważniejszym elementem dla mnie jest sufit. Sufit, który malowałam sama w geometryczne wzory. Kolory dobrałam według uznania. Taki po prostu miałam na to pomysł. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak się męczyłam z tym sufitem i w ogóle z malowaniem całego mieszkania, to tutaj zapraszam do odcinka. Wszystko jest pokazane. Wcale tak łatwo nie było. No i tadam, wchodzimy do pokoju dziennego, czyli największej przestrzeni w tym mieszkaniu. Przejdźmy do kuchni, czyli krok dalej. Jesteśmy w aneksie kuchennym. Zabudowa z płyty laminowanej białej, matowej, neutralna, jasna, dzięki czemu właściwie nie przytłacza tego pomieszczenia i też nie narzuca żadnego charakteru. Do tego typu mebli będzie pasować totalnie wszystko. Dlatego zdecydowałam się na połączenie bieli i na frontach. Blat, chodźcie, pokaż, pokaż, pokaż. Blat to także laminat z takimi malutkimi drobinkami, który powiedzmy, że imituje lastryko, które teraz wróciło do łask i jest bardzo modne, już Wam o tym wcześniej mówiłam.
I myślę, że tutaj fajnie to pasuje, dlatego że coś delikatnie się na tym blacie dzieje, a mimo to jest jasne. I powiem Wam szczerze, że ta okleina jest bardzo, bardzo praktyczna, bo nie widać na niej w ogóle brudu. Na kołnierzu zdecydowałam się na płytki. One mają bodajże 10 na 30 cm, ułożone właśnie w taki kształt geometryczny, w taki wzór geometryczny. Ok. I z takich funkcjonalnych jeszcze kwestii możemy powiedzieć, że zaczęliśmy od zmywarki. W narożniku jest zmywarka, dlatego że po drugiej stronie jest łazienka, więc łatwo było tą wodę przeciągnąć. Więc mamy zmywarkę, zlewozmywak, pod spodem jest szafka gospodarcza z koszem na śmieci, lodóweczka, piekarnik, płyta, okap wiszący szafki, no i wielkie, wielkie szuflady. A dodatkowo szafa, która, no nie będę jej otwierać, ale która pomieści masę rzeczy i kuchennych, tutaj także mogą być ubrania, co kto woli. Jeszcze jedna ważna kwestia w aneksie kuchennym to płytki podłogowe. Proszę, pokazujemy płytki. Tylko w tej strefie położyliśmy dosłownie 3 rzędy płytek w takim wzorze, jak teraz widzicie, czarno-białe. Więc z jednej strony są one dosyć mocne, bo sporo się na nich dzieje, ale z drugiej strony znowu ta kolorystyka jest bardzo neutralna. Ok, krok dalej. Jesteśmy w jadalni. Proszę bardzo, to jadalnia. Stół, 4 krzesła, nic więcej tutaj nie trzeba, ale fajna sprawa, to jest taki kinkiecik. Na wysięgniku możemy nim sobie sterować, jak tylko chcemy. No i przydatna rzecz, bo właściwie możemy doświetlić sobie tylko stół, kiedy będziemy tego potrzebować. To jeszcze a propos oświetlenia szybko wrócę. W kuchni tutaj też mamy kinkiecik. Jest on mniejszy, ale także regulowany i bardzo fajnie może nam doświetlić blat. Był aneks kuchenny, była jadalnia, przechodzimy krok dalej i jesteśmy w strefie wypoczynkowej. Także siadamy, mamy sporą sofę, która jest też rozkładana, więc jeśli goście będą chcieli przyjechać, to bardzo proszę, można. Dodatkowo nad sofą jest obraz, nawet jest podpis, specjalnie malowany do tego wnętrza. Dodatkowo mamy designerski stolik kawowy.
A pod tym stolikiem jest dywan. Tekstylia są bardzo ważnym elementem do tego, żeby wnętrze było przytulne, czyli dywan, wszelkie poduchy, zasłony. O takich dodatkach trzeba pamiętać. <laughs> Dodatkowo nad stolikiem jest lampa. Ta lampa doświetla całe pomieszczenie, natomiast jest też dekoracją sama w sobie. Jeśli chodzi o oświetlenie, warto pomyśleć o nim na etapie projektu, aby nie dawać tylko jednej lampy na całe pomieszczenie, ponieważ to jest zazwyczaj za mało, tylko żeby sobie podzielić to wszystko na strefy. W tym wypadku mamy jedną lampę nad stolikiem, czyli ta strefa wypoczynkowa, druga lampa jest w aneksie kuchennym, są to reflektorki, które możemy ukierunkować na dowolną stronę. Trzecia lampa to jest kinkiet, który doświetla blat, a czwarty kinkiet jest nad stołem. Po drugiej stronie stoi komoda z PRL-u. Właściwie była ona spisana na straty, a ja stwierdziłam, że będzie tutaj świetnie pasować, więc ją tutaj wkomponowałam. Dodatkowo jedną część ma przeszkloną, więc jest miejsce na wyeksponowanie na przykład ładnego szkła. Sypialnia, a właściwie mikrosypialnia. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym pokoju wcześniej była kuchnia, dokładnie na tamtej ścianie. No i co mamy w sypialni? Właściwie to, co trzeba, tylko to, co trzeba. Łóżko rozkładane. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie coś postawić przed tym łóżkiem, jeszcze stolik, jakieś biureczko małe, nie ma problemu, natomiast ono też może być cały czas rozłożone. Poza łóżkiem przydatny gadżet, czyli kinkiet, oświetlenie do czytania. Tutaj akurat nie było miejsca na stolik i lampkę nocną, więc zastosowałam kinkiet ścienny. To jest ta sama lampka, która jest w kuchni. Poza tym półka, na której mogą być książki lub dekoracje, obraz, który został namalowany specjalnie do tego wnętrza, oczywiście przeze mnie. I druga bardzo ważna rzecz poza łóżkiem to wielka szafa, taka mini garderoba. Nic więcej się tutaj nie zmieści. To ostatnie pomieszczenie w tym mieszkaniu, łazienka. Ma niecałe 3 metry kwadratowe. Aranżacyjnie podzieliłam ją na kolor czarny i biały. Strefa, w której jestem teraz, jest czarna, czyli płytki 20 na 20 do wysokości 120 cm czarne na tej ścianie i na ścianie za mną. Wyżej kolor czarny na ścianie i na suficie. Po drugiej stronie Analogicznie płytki białe 20 na 20, a tam gdzie płytek nie ma, kolor biały na ścianie i na suficie. Na podłodze pojawiły się te same płytki, które są w kuchni. Tak dla spójności aranżacyjnej. Oczywiście nie jest to wymóg, ale akurat taki był mój pomysł na tą łazienkę. Funkcjonalnie wchodzimy do łazienki i na wprost mamy zabudowę. Po prawej stronie jest umywalka wpuszczona w blat, minimalistyczna, a po lewej stronie jest pralka. Ona jest niewidoczna teraz, ponieważ całość jest przysłonięta taką zasłonką. Ale halo, halo, ja tą zasłonkę zrobiłam sama. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak zrobić sobie taką zasłonkę, to tutaj zapraszam do obejrzenia odcinka, a ja Wam zaprezentuję, jak to działa. Proszę. Z tej strony mamy haczyk, pyk. I jest pralka odsłonięta, możemy wrzucać pranie. Zasłaniamy i po tej stronie odsłaniamy i mamy widoczną szafeczkę. To jest taka szafeczka wysuwana. Możemy ją w każdej chwili stąd usunąć. I dlaczego takie rozwiązanie? Ponieważ ta łazienka, tak jak mówiłam, jest nieduża. Jeżeli wydarzyłoby się jakaś awaria pralki, trzeba by ją stąd wysunąć, musiałaby wyjechać, to przy zabudowie na stałe, bez demontażu tej zabudowy, bez rozkręcenia, nie moglibyśmy tej pralki stąd po prostu usunąć. Idąc dalej, po mojej prawej stronie jest najważniejszy element w łazience, czyli miska WC. Oczywiście podwieszana, minimalistyczna, w środku w zabudowie jest schowany stelaż podtynkowy. Jeśli chodzi o stelaże, do wyboru jest kilka szerokości, wysokości, nawet głębokości, więc w zależności od tego, jaki akurat stelaż będzie nam pasować do naszej łazienki, taki możemy wybrać. Pamiętajcie, żeby wybierać dobre firmy, takie, które mają gwarancję. Do stelaża dobrałam przycisk w kolorze czarnym. Minimalistyczny, elegancki, fajnie komponuje się z ciemnymi płytkami. Nad zabudową jest półeczka i nad tą półeczką jest jeszcze kilka takich wolno wiszących, które są i dekoracyjne, i możemy na nich postawić wiele rzeczy, i kosmetyków, i kwiatków. Po drugiej stronie mamy strefę białą. I co się w tej strefie znajduje? Przede wszystkim kabina prysznicowa. Ja zdecydowałam się na kabinę półokrągłą 80 na 80 cm. Jeżeli macie małe łazienki, warto pomyśleć o drzwiach rozsuwanych w kabinie prysznicowej, a nie otwieranych do przodu czy do tyłu, ponieważ wtedy nie ma ryzyka, że będziemy uderzać o ewentualną zabudowę. Ta kabina prysznicowa jest postawiona bezpośrednio na płytkach, a jeśli tak, to musi być też odpływ liniowy. Wiele osób boi się, że te odpływy liniowe się nie sprawdzają, że coś tam się będzie zatykać, że będzie przeciekać, ale jeżeli wybierzecie dobrą firmę i ten odpływ będzie zamontowany prawidłowo, to absolutnie nic nie powinno się z tym dziać.
Ja zdecydowałam się na odpływ liniowy, który jest fajną opcją, ponieważ po pierwsze był dłuższy, a my go przycięliśmy do takiej długości, jaka była nam potrzebna, czyli 65 cm. Poza tym jest to bardzo cieniutki, więc estetyczny, a co najważniejsze, ta część, w której mogą się gromadzić ewentualne włosy, a wiadomo, że się gromadzą, jest wyciągana w bardzo łatwy sposób. W kabinie prysznicowej oczywiście musi też być bateria. Ja zdecydowałam się na baterię natynkową, która ma i słuchawkę, i deszczownicę, więc możemy się poczuć jak pod wodospadem niemalże. I w tej strefie, tam gdzie jest kabina prysznicowa, dokładnie są płytki, te, o których mówiłam, 20 na 20 białe. Tak naprawdę nie musimy kłaść płytek w łazience od podłogi do sufitu na każdej ścianie, ponieważ one są potrzebne tylko w tych miejscach, gdzie woda rzeczywiście będzie się lać bezpośrednio. I nad prysznicem sufit i ściana naprzeciwko są w kolorze białym. Słuchajcie, o łazience można by mówić i mówić, dlatego że jest to taki temat i takie pomieszczenie, które często jest problematyczne. Więc jeśli chcielibyście wiedzieć więcej, jak zaprojektować funkcjonalną łazienkę, jakich materiałów użyć, to zapraszam tutaj do odcinka specjalnego, a my już stąd wychodzimy. I znajdujemy się w tym miejscu, gdzie zaczęliśmy, czyli w holu. To by było na tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba całościowo ta aranżacja. Może Was jakoś zainspirowałam. Zapraszam oczywiście też do subskrypcji kanału, do lajków, dzwoneczków, serduszek i całej reszty. Dzięki i do zobaczenia.